To jest firma, która co miesiąc dostaje od nas ponad 10 tysięcy leadów miesięcznie, wydając niecałe 200 tysięcy złotych na reklamę, z których ma olbrzymią konwersję na klientów. Teraz tutaj widzisz kolejną firmę, u której tak rozwinęliśmy konto Google Ads, że z marnych, w cudzysłowie marnych 5 tysięcy złotych miesięcznie budżetu doszliśmy aż do budżetu 126 tysięcy co miesiąc. Kolejna firma, najlepsza kancelaria prawno-finansowa w Polsce, która dostaje od nas kilka tysięcy klientów co miesiąc, jak sami publikują po prostu na swoich social mediach. To nie moje słowa, to są ich słowa. I ja mógłbym tak wymieniać bez końca, wymieniać naszych klientów, którzy osiągnęli olbrzymi sukces, bo mamy stworzony pełny system rozwijania biznesu zarówno dla e-commerce, jak i dla usług B2B czy B2C. I my obsługujemy firmy międzynarodowe, jak i lokalne, bo od 2015 roku, kiedy powstała nasza agencja, to przetestowaliśmy dosłownie wszystko i wiemy, co u Ciebie działa. Więc jeśli jesteś zainteresowany tym, co możemy dla Ciebie zrobić, dla Twojej firmy, to mamy bezpłatną konsultację. Wystarczy, że klikniesz w link, który widzisz w tej reklamie. A w tym miesiącu zostały nam dwa wolne miejsca, aby przyjąć klientów na reklamę Meta, czyli Facebook, Instagram, Google Ads i SEO, a także robimy szkolenia działów wewnętrznych w firmach. A najlepsze jest to, że zajmujemy się Twoim marketingiem kompleksowo, więc nie musisz tracić czasu na nadzorowanie i spinanie wszystkiego i możesz zająć się swoimi obowiązkami jak prawdziwy szef czy menedżer. Tylko uwaga, to co teraz powiem jest bardzo ważne. Zapraszamy tylko osoby i firmy zdeterminowane na sukces. Więc jeśli jesteś tylko pożeraczem czasu, który nie zna się na biznesie i liczy, że dostanie podczas tej darmowej konsultacji jakąś tajemną wiedzę, sekretne ustawienia piksela, żeby bez wysiłku stać się multimilionerem, to nie przesyłaj do nas zapytania. Nie marnuj naszego cennego czasu. Wróć do oglądania webinarów o krypto, czy wierzenia w prawo przyciągania, że jak będziesz codziennie myślał o Porsche, to w magiczny sposób pojawi się ono u Ciebie w ogródku razem z pięknym domem i z pięknym basenem. Przy okazji ja swoje Porsche kupiłem z zarobioną gotówkę na skalowalnym systemie, który też możemy wdrożyć u Ciebie. Więc wejdź na naszą stronę i zarezerwuj rozmowę. Co tu jeszcze robisz? Do dzieła, kliknij link w tej reklamie. Halo.